A czekaj teraz, bo jak głęb-, jaka jest głębokość ogólnie teraz?
Ta kopalnia będzie kopała do samego bedrocka. Do dna. Ogólnie bedrock to jest chyba nazwa miejscowości... Pamiętasz Flintstonów? Oni mieszkali w miejscowości Bedrock. Czy jakoś tak, no?
Oni? Naprawdę?
Tak mi się wydaje.
Znaczy, nie pamiętam. <laughs> Nigdy mi nie przyszło to...
No, że jak się dokopiemy do samego dna, to odnajdziemy zwłoki Flintstonów i Barneyów.
Flintstone. Flintstone.
Freda, Wilma, kto tam jeszcze był?
Jen Flintstone.
Filipa jakaś albo ktoś? Nie, Filipa.
I pełno tych potworków tam.
Bam Bam.
Bam, bam.
Dinozaury. Ciekawe, czy kości dinozaurów znajdziemy.
Ale byłoby fajnie, kopiesz, tak? I patrzysz, a tu kości dinozaurów.
Dziwne liście. No, jak ci to idzie?
A, powoli.
Widzę, że jesteś zakopany. Wiesz co, ja pozbieram te wszystkie cobblestone tutaj stąd i ja to wrzucę do kondensera.
Dobra. Kurde, pickaxe mi się rozwalił.
O, ale tutaj dam ci moje, jak chcesz.
Tak, masz? Daj no. Dzięki.
Masz czerwony. To wszystko zaraz skondensuję.
O, czego bym się...
Tędy jeszcze. O, ale będzie tego wszystkiego tutaj. Parararam. Cool.
Dzięki, Bager.
Od razu tak jakoś czyściej się zrobiło, nie?
No.
Dobra, to jest moje wyjście.
Ej, Bagi, czekaj. Wrzuć, wrzuć do tego troszkę marble.
Przynajmniej jest dużo marbla. To było chyba z, nie wiem, z, z, tyś, z kuźwa, tysiąc osiemset, ze sto osiemdziesiąt?
Tak? A to mi gdzieś tam odłóż, żeby się to... Żebyś tego nie wykorzystał mi.
Spoko, Maroko. Okidoki. Wey. Dobra, ja wrzucę... No jest tutaj dużo właśnie. Trzy staki po sześćdziesiąt cztery i jeden dwadzieścia sześć.
A, to spoksik.
Więc jest bardzo dużo.
W skrzynce, tak? Którejś tam.
O, jest nawet więcej. Co to jest marble, marble brick? Aha. Brick. Okej. Okej. A, ja chciałem wrzucić śmieci tutaj do tego. Dirt, dirt, cobblestone. Cobblestone. Teraz możesz sobie zrobić pickaxe jakiś.
Zrobię dwa od razu. Jeden dla mnie. I weź mi tam do skrzynki wsadź. I ten czerwony dla siebie. Czy tam niebieski, jaki chcesz.
Dobra, mam czerwony pickaxe. Został jeszcze jakiś niebieski, starczy na niebieski? Starczy akurat.
I zielony powinien stać na... Ja mam zielony ogólnie.
To masz zielone?
Aha.
Okej. Potrzebuję trzy. Aj.
Jak to, to wygląda?
Czemu ja słyszę zombie? Przecież jest dzień.
Słyszysz zombie?
No.
Gdzie one są moje?
Zajebiście.
Całkiem możliwe, że oni po prostu się pojawili pod naszą fabryką.
O nie. Żeby oni tam czasami nic nie rozwalali nam.
Tej zielony Power Rangers, ja ci tutaj rzucę pickaxe i do ciebie. No, masz pickaxe.
Dzięki.
Coco Power Rangers. Oni tam śpiewali Coco czy Go-Go? <laughs> Już nie pamiętam.
<laughs> Go, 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 go chyba, nie?
Kokomo.
Jak Coco? Coco Power.
Go-Go.
Go, go.
Go-Go Power Rangers. A, tutaj jest pierdolony. Kuźwa.
Czyli ja jestem zielony wojownik.
Gnojek się pojawił.
Ty jesteś czerwony wojownik.
Jestem czerwony. Ja jestem ten główny. Jesteś zielony. Był tam zielony?
Był.
Był czarny, niebieski, żółty, różowy.
Żółta laska była.
Nie było zielonego.
Musiał być. No nie mów, że nie było zielonego.
Był niebieski. Było trzech facetów i dwie babki.
A to zależy chyba od której serii.
Pięć ich było. Był jeszcze biały. No właściwie zarzut serii. O kurwa, creeper.
Nie koło ba- mojego basenu. Nie, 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 nie.
Nie, z koło naszego palnika. Yeah, dead. Ty gnoju, co mnie atakujesz, śmieciu pierdolony. No już prawie, prawie na ukończenie, jeszcze gdzieś tak z pół godziny i zacznie wydobywać coś.
Tak?
Bo na chwilę obecną to po prostu cały czas oczyszcza teren z wszystkich możliwych surowców, żeby po prostu mogło zacząć kopać.
U mnie też z dwadzieścia minut co najmniej, jak się jak rozwalę te wszystkie poziomy i zacznę coś tworzyć w końcu.
Okej. Ogólnie to mam pomysł, żeby zrobić... Kurczę, zamyka się. Zrobić yy, rafinerię. Trzeba po prostu... Widziałem w tamtą stronę, w lewą stronę yy, złoża ropy.
Tak, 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 tak. Pamiętam, jak byliśmy razem tam przy chatce kiedyś na grzybach.
A, także po prostu... O, to głębokie będzie. E, to się po prostu przejdę tam i...
Bagi chcesz pozbierać?
Nie, nie chcę się tam wpadać, wiesz. O, właściwie. Jej!
Kinder, ile kinderów?
Jej! Właśnie latam z tymi, z rękami w górze i po prostu ze szczęścia, jak pajac. Jej!
Jeszcze nawet węgiel pozbierasz.
Uhu! Alright. Yeah. O, weź ten... O, węgiel, węgiel. Ty, jak możesz wydobyj ty. Wydob... No właśnie, wykop ten węgiel.
Kuźwa, to jest tylko więcej.
Dobra, to ten tutaj, a ja ten. Węgiel będzie nam potrzebny do tych kopalni. One są zasilane węglem niestety.
No ja ten... Yy...
Alright, yeah.
Jest tam jeszcze coś?
O, ale tutaj tego jest tutaj dużo. Wow. O, się wkopaliśmy do głęboko nawet. Dobra, to muszę sobie jakieś prowizoryczne wyjście zrobić.
No, no, no. Tylko mi tam nic nie popsuj.
Fuck.
Ja tu jeszcze jeden poziom muszę kopać.
Zaatakowali nas!
Nie, ja spadłem, kuźwa.
Aha.
Dobra, to co, co to jest za dziura?
<laughs> Ja się bał.
To jest? Przecież tej dziury nie było wcześniej.
A, nie w tym miejscu rozwaliłem.
Okidoki. No, prawie zatkałem.
Oh yeah.
Pięknie. Pięknie jest tutaj u nas. Pięknie się naprawdę robi. Jest tu powoli to wszystko.
Coraz więcej tych wszystkich rzeczy jest, co nie?
No.
Mamy dynię na Halloween, tam coś, jakieś murzyna.
Na przyszły rok już właściwie.
Co to za dziura?
Jak tutaj stoimy z tym węglem w środku tego. O, ale to szybko idzie.
Kurde, kolejna dziura.
Masakra, ile to zużywa wszystko tego węgla. Yy, trzeba będzie po prostu postarać się o jakieś inne źródło zasilania tego, bo kurde, przecież...
A jak te baterie słoneczne? Musimy tam może więcej ich postawić.
Nie, wiesz co, to akurat nie jest zasilane bateriami słonecznymi.
Mm.
Da się to jakoś inaczej zrobić, jakimiś chyba energy linkami, ale po prostu jeszcze nie wiem, jak to robić, więc na chwilę obecną niech to tak zostanie.
Może jakaś wodna elektrownia?
Elektrownię wodną też się da zrobić podobno. Nie wiem jak jeszcze. Wiesz co, ja się przejdę zobaczyć, jak wygląda sytuacja z tym. Eee, chwilę. Eee, sytuacja z ropą. Ile tego jest, jak daleko.
Aha.
Tak, żebyśmy mogli zrobić naszą pierwszą... Co to było?
I to co, byś przypro-, znaczy doprowadzał ją rurami jakoś do naszej fabryki?
No, dokładnie. Tarararam.
O, to jest ciekawe, ci powiem.
Jest dirtu troszeczkę, bo się przyda do skakania.
Słuchaj, jak będziesz wracał, to wleć tutaj, tutaj po te swoje kostki.
Tarararam. To nie możesz ich sam pozbierać, kurde, człowieku.
Miejsca nie mam. <laughs>
Już pełno jesteś.
No. Pełno jakichś śmieci mam przy sobie, które mi się pewnie nigdy nie przydadzą.
Oj, fuck.
Ale spoko.
Najbardziej to mnie w tym wszystkim dziwi ta tutaj przyrośnięta kaczka, kurczak, whatever jest, co tutaj pływa na tej wodzie po prostu.
No, węgiel.
Po prostu jest to strasznie na sterydach. Dobrze, chociaż to nic nie lata, tylko po prostu cały czas sobie tutaj pływa w tym stawiku. No ale kuźwa, ta kaczka to jest przegięcie. Dobra, ta ropa była gdzieś chyba w tamtą stronę. O, widzę.
Jest dużo jej? Oby dużo było.
Ogólnie jest tutaj dużo lawy. I ten kobalt. Da się to zwykłym pickaxem zabrać? Da się. Basalt. O, basalt, o.
Gdzie to było? Gdzieś tutaj. No. By można było coś... Można zrobić coś takiego jak energia geotermalna, że po prostu wydobywa się, się zaciąga tą całą ropę, nie, nie ropę, kuźwa, lawę do nas, do bazy.
Aha.
I tą lawę potem się zamienia na energię cieplną.
O, ciekawe, ciekawe rozwiązanie.
Mhm. Dobra, jest tu jakieś małe źródełko. Nie wiem, na jak to długo wystarczy. Ale całkiem, całkiem można byłoby się za to zabrać. Ulala, Black God. Ciekawe, czy tam jest dużo tego, czy nie. Ła! Kuźwa się zaraz utopię w ropie. No dobra. Okej, to ja idę zbudować maszynę do wydobywania ropy. Bo ha, ha, ha. Fajnie. Ta kaczka się na mnie patrzy. Gdzie kuźwa idę, to ona się cały czas na mnie patrzy. Po prostu widzę, jak jej oczy za mną podążają. Zaraz jej się schowam. Ła, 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 ła. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Ha, ha, ha.
Spierdalaj, głupia kaczko. Przestań się na mnie patrzeć. Dobra.
To może marble jest gdzieś u nas, tak, w fabryce, tak?
Marble jest e, w tej jednej dużej skrzynce. W dolnym prawym rogu. Jest tam jest dużo tego. No ale piękne niebo dzisiaj mamy.
A jest. Rzeczywiście. Wow, aż mi myszka zleciała, cholera.
No mówiłem ci.
A.
A się zagapiłem.
Czekaj, bo mi myszka zleciała i mi wszystko zniknęło.
Dobra. Trzeba mieć trochę iron.
To mogę odłożyć.
Gdzie są koksy? A tutaj.
Hmm, hmm, hmm.
Szkło. Potrzebujemy dużo szkła akurat.
Mam trzydzieści, chcesz?
Nie, potrzebuję więcej. Dobra. O fuck. Właśnie zrobiłem cholerę tego.
<laughs> Właśnie widzę, chciałem położyć e, piasek.
No ale wiesz co, będę potrzebował, będę potrzebował to.
Wszystkie aż tyle, aż tyle?
No, no jeszcze nie. Chwila, poczekaj, ja tam rzucę diament zaraz. To wszystko zamienimy.
To dawaj.
Mam trzy diamenty, trzeba uważać bardzo ostrożnie z tym wszystkim. Trzeba jedno zabrać.
Chwila, bo musi być jedno wolne. Bo inaczej się nie da robić.
Szkoda, że to tak powoli leci.
Aha. Dobra. Jeszcze sticksy. Terem. Terem. Ale to jest całkiem fajna sprawa. No, wiem, że to wolno leci, no ale kurde, po prostu zobacz, ile człowiek wszystkiego tego potrafi potem zamienić na coś pożytecznego.
Zajebiste to jest rozwiązanie. Aha.
Potrzebujemy Iron Gear zrobić. No, tylko jeden. A, cobblestone. Jest jakiś cobblestone? Nie. Dobra. Boże, ale ja się nachodzę między tymi skrzynkami. Tylko słyszę, jak się cały czas coś otwiera. Potrzebuję akurat jeden, więc jest ok. Tadam. Okej. Co ja chciałem zrobić? Aha. A jeszcze redstone potrzebuję. To nie to. To.
Hmm.
Tak. I iron.
Chciałbym sobie wyrobić glowstone dust.
Free mining wall.
Jak ten diament jeden będziesz miał.
Słucham?
Chciałbym sobie glowstone dust wyrobić.
Przecież jest dust tutaj.
Ale mało tego jest.
Aha. Wiesz co?
Chciałbym więcej.
Co my tutaj mamy dużo? Wiesz co? Ja wrzucę trochę copper tam. I co tam jeszcze można było wrzucić? Lapis lazuli zostawimy. Tin ore. Czemu to są kwiatki w tym? No, wrzucę dwa staki tego. To od razu będzie więcej diamentów. Znaczy możesz jeden...
Ile, ile to ma? <laughs> Okej. Słuchaj, ja sobie wyrobię. Weź te diamenty.
Aha. No.
Zabrałeś je? Nie.
Nie. Dobra, zabieram. Są cztery. Dobrze. Trzeba jeszcze zrobić te... Yy, jak się robiło?
Okej, niech się wyrabia mi tam.
Glass, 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 glass. A.
A ja tu muszę przemyśleć.
Tak to się robiło. Dobra.
Pająk.
Tak, potrzebuję dużo.
Pająk, Sparta!
This is Sparta.
Kurde, zapomniałem zabrać. Nie, zabije mnie zaraz. Durny pająk.
Ty go zabijesz, czy on ciebie zabije?
O mnie.
A to świnia.
I co teraz ma atakuje? Kurde, coś chodząca głowa.
Zombie. Kuźwa, teraz ty masz problemy z M P, M, M P Patcherem, czy jak to było? M C Patcherem. M C Patcherem, no. M C Patcherem. Dobra, żeby zrobić to gówno, potrzebujemy postawić po prostu...
Bagi, dam ci węgiel, co ty na to?
No, rzuć mi. Albo nie, wrzuć do tej ostatniej skrzyni. Pomp. Mamy pompę. Jej.
Okej. Rzucone.
Znaczy się, jak zanim po prostu zacznę coś robić, potrzebuję znaleźć kaktus. My oczywiście kaktusa chyba nigdzie nie mamy.
Aha.
Czyli moim zadaniem jest znalezienie jakiejś pustyni. Gdzie to się mapy powiększało? Ach, nie wiem. Dobra, idę poszukiwać mapy. Znaczy <laughs> mapy.
<laughs> Mapę.
Eee, pustyni.
Ej.
Jestem w miarę uzbrojony.
Pięć diamentów mamy.
Wciąż mało.
Wciąż mało?
No. Chwilę, czyli sobie ustawię marker jakiś. Minimum, dead points.
Aha, ja ciągle zapominam. Ja przychodzę po coś i zapominam to zabrać.
Add. Fabryka. Kidoki. A gdzie to pustynia była jakaś? Chodziłeś tutaj może przypadkiem? Nie, nie chodziłeś wcale. Nie wiem, że to jest jakaś pustynia.
Nie.
To jest dżungla, to jest creeper, tam jest wilk.
O, o, ale mi coś tnie.
Wolf. Zombie.
Gdzie był ten marble? A, tu jest, okej.
Fuck. Zaraz zginę. Co mnie tutaj kuźwa atakuje? Pierdolone pająki. Ta lawa fajnie się świeci w ciemności.
Pająki chyba są najgorsze. One co chwilę atakują.
No.